Supercalifragilisticexpialidocious, supercalifragilisticexpialidocious. Bankrutująca pisarka P.L. Travers ugina się i rozważa sprzedaż praw do ekranizacji przygód jej najsłynniejszej postaci, niezwykłej niani Mary Poppins. Od 20 lat prawa próbuje kupić od niej Walt Disney. Film opowiada o burzliwej współpracy Travers i Disneya. Zabawne, że rolę Pameli Travers pierwotnie zagrać miała Meryl Streep, która za swój występ w sierpniu w hrabstwie Osage dostała oscarową nominację, prawdopodobnie zgarniając ją sprzed nosa właśnie Emmie Thompson. A Thompson jest w Panie Banksie więcej niż genialna. Thompson nie należała się jedynie nominacja za najlepszą rolę żeńską, jej należy się ten Oscar. Absolutnie wspaniały jest też, pozostający jednak w jej cieniu, Tom Hanks jako Walt Disney. Wątpliwości co do oscarowej nominacji Hanksa dotyczyły właściwie tylko tego, czy dostanie ją za rolę Disneya, czy, jak wskazywała większość, za rolę kapitana Phillipsa. Ja też przychylałem się do opcji marynistycznej. Niespodziewane zignorowanie będącego w najlepszej od niepamiętnych czasów formie Hanksa to też ciekawa decyzja. Wracając do pana Banksa, w tym filmie aktorzy wszystkich planów grają wyśmienicie. Nawet często tak trudny do zniesienia Colin Farrell nie wykonuje jednego fałszywego grymasu. Jedyną nominację największemu przegranemu tegorocznych Oscarów przynosi muzyka. Thomas Newman stworzył piękne tematy, ale raz, że konkurencję ma silną, a dwa, że jego muzyka i tak ginie wśród piosenek zapożyczonych z filmu o Mary Poppins sprzed pół wieku. Ratując Pana Banksa to komediodramat opowiadający prawdziwą historię, ale jest to oczywiście historia przystrzyżona odpowiednio na potrzeby filmu. Gwarantuję jednak, że jak na produkcję Disneya, jest dla Disneya i tak wyjątkowo surowy. Mniej przychylnego spojrzenia z wnętrza wytwórni nie spodziewajcie się już nigdy. Swoją drogą Disney zastosował tu genialną strategię. Zrobił film naprostowujący film zrobiony przez niego 50 lat temu. Skoro tamten dostał oscarową nominację, jakże i ten miałby nie zostać uhonorowany co najmniej tym samym? Akademia nie dała się jednak zaszachować. Genialna strategia Disneya rozciąga się dalej. Obejrzawszy Ratując Pana Banksa, zapragniecie obejrzeć Mary Poppins, a potem być może raz jeszcze Pana Banksa. I wiecie co? Będzie warto. Ja tak właśnie zrobiłem. I przy okazji uroniłem w kinie pierwszą łzę od czasu Siedmiu dusz. Nie zwlekajcie, bo lepszego filmu może już w tym roku nie być. I tak wiem, że mamy styczeń.